Żyrafy. A tu jest coś dziwnego. Nasze żyrafki tutaj jedzą coś.
Ale fajne, nie Zuzia?
Ekstra. O tamto chyba chce wyjść na dwór. Na podwórko chyba chce wyjść zjeść. <laughs> Ale tu ma żarcie, to po co idzie, nie?
Wiesz, że jak one jedzą na przykład listki z drzew, to one zrywają te najświeższe listki z góry, czy? Z czubku.
A no racja, bo one są wysokie.
Widzisz? No nie sięgają, nie sięgają jak koniki w dół po sianko, tylko widzisz, do góry.
A tamta jest najmniejsza.
Hej!
O!
Cześć!
Cześć!
Czytałem o tych golcach, że one są najdłużej żyjącymi gryzoniami na świecie. Te golce.
Ok.
Ile żyją?
28 lat mogą żyć. Nieźle, nie? No my żyje, wiesz, może 2-3 lata, taki gryzoń.
O, widzowie, patrzcie. Takie żyrafki.
Ale...
Taki przecież żył w czasach dinozaurów.
Żyrafki.
Ale ona jest ogromna, nie? To największa.
No.
Naprawdę gigantyczna.
Wszystkie są ogromne, ale wszystkie są.
Tamta jest największa.
To jest on, to jest on, bo widać, że mu...
No ale wszystkie są wielkie, a ta jest najładniejsza, bo jest
Czarne plamy ma.
Tu jest
I,
brązowa. Mi się,
malutka.
i jąderka mu wiszą.
a mi się najbardziej ta podoba, ta taka jasno-brązowa.
A ta czarna, a ta czarna, y, te, te dwa, ten
Mi się ta
Ale jakie...
młody i ta,
najbardziej podoba.
No ale patrz jakie mają długie kości te, te piszczelowe, no takie, no
najwie, ten największy i ten młody.
Mega długie są.
naprawdę.
No.
Jakby się to złamało.
Jak ja bym stanął przy niej, to ja bym do końca tej nogi. W sensie do...
Jakie słodkie.
Widzowie, takie są. Ta jest mała, a ta jest wielka, nie?
A zróbcie też zdjęcie, co? Oprócz filmu.
To ty zrób.
No, jak, jak nie mam czym.
Cyk!
Ja robię, patrz tylko.
No.
O, patrzcie. Jak wam się żyrafki podobają, to zasubskrybujcie ten kanał i koniecznie
A ta jest ładna, ta jest ładna, taka brązowa, ale jasno.
No to czekaj, to jest samica, nie?
zostawcie łapkę w górę.
Bo widać, że nie ma jajek.
O, patrzcie.
No.
Ej, patrzcie, co tam jest.
No to czym się różnią te samce? Wszystkie mają te, te, te wypustki.
Ona sobie znalazła coś.
Coś na głowie mam innego samca.
No ja nie powiem, gdzie samce mają coś innego.
Nie, ale na głowie też. No to
O, widzicie? No, takie żyrafki. To na tyle w tym filmie.
Zuzia.